Tu jest twoja dziewczyna.
Malwa, Milena, Milena, Malwa. Poznajcie się.
Nie żałujesz?
Pewnie, że żałuję. To co, koniec?
Koniec Barbariana.
Po moim trupie.
I'm up high, breathing in the light.
Czy chcesz zmienić swoje życie?
Koleżanka Pawcia. No proszę.
And I feel like a satellite. Round and round I fly.
Coś nas łączy.
We can fly, we can reach the highest high.
Zostawił mnie.
Wierzysz w przeznaczenie?
Dzisiaj to ty jesteś moim przeznaczeniem.
Za początek czegoś nowego.
Ale dlaczego najpierw musi się coś wydarzyć, żebyśmy coś zrozumieli?
A jeśli nie dziś, to jutro.